Jeślim jak owoc dojrzał do wieczności i Bóg mnie do niej z więzienia powołał, wiem, że to będzie dowód Twej miłości, gdy śmierć męczeńska dotknie mego czoła. Wtedy mnie zastęp aniołów otoczy, z serca ustąpi wszelka zbrodni trwoga. Królowa Polski zamknie moje oczy, mą wolną duszę zawiedzie do Boga. Tekst ten krążył po więzieniach mokotowskich w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, a dotyczył pamięci pułkownika Łukasza Cieplińskiego. Witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy szóstą edycję wojewódzkiego konkursu w hołdzie obrońcom ojczyzny, który w tym roku odbywa się pod hasłem Łukasz Ciepliński i Tadeusz Kościuszko, bohaterowie tragiczni. Ze względu na dwie rocznice. Pierwsza rocznica to siedemdziesiąta rocznica śmierci Łukasza Cieplińskiego, która przypada pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i dwusta siedemdziesiąta piąta rocznica urodzin Tadeusza Kościuszki, którą obchodziliśmy czwartego lutego. Poza patronatem wójta gminy Kwilcz i starosty powiatu międzychodzkiego, konkurs został również objęty honorowym patronatem Wielkopolskiego Kuratora Oświaty w Poznaniu. Cieszymy się, że w tej niezręcznej sytuacji, w takiej dziwnej atmosferze możemy tutaj się spotkać, a przede wszystkim, że ten nasz konkurs cieszy się dużym zainteresowaniem. W pięciu kategoriach mamy siedemdziesiąt trzy zgłoszenia. I tak, część recytatorska siedemnaście osób, część muzyczna siedemnaście osób, część historyczna dziewiętnaście prac, część plastyczna czternaście prac, część literacka sześć prac. Serdecznie witam uczestników dzisiejszego konkursu i opiekunów z trzynastu szkół. Szkoły Podstawowej imienia Konstytucji trzeciego Maja w Luboszu, Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Miasta Stołecznego Warszawy w Międzychodzie, Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Polski Niepodległej w Międzychodzie, Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Stanisława Staszica w Szamotułach, Szkoły Podstawowej numer trzy imienia Adama Mickiewicza w Szamotułach, Zespołu Szkół numer trzy imienia Hugo Kołłątaja w Szamotułach, Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Łowyniu, Liceum Ogólnokształcącego imienia, imienia Emilii Szczanieckiej w Pniewach, Liceum Ogólnokształcącego Sióstr Urszulanek w Pniewach, Liceum Ogólnokształcącego imienia Jarosława Dąbrowskiego w Międzychodzie, Zespołu Szkół Technicznych w Międzychodzie, Edukacja Lubasz Szkoły imienia Ignacego Jana Paderewskiego, Szkoły Podstawowej imienia Tadeusza Kościuszki w Kwilczu, gospodarza konkursu. Ze względu na epidemię w dzisiejszym dniu odbywają się wszystkie komisje. Muzyczna, która właśnie się rozpoczęła w Centrum Kultury i Edukacji, recytatorska obecnie w naszej sali kinowej oraz plastyczna, literacka i historyczna w Bibliotece Szkolnej. Serdecznie witam członków komisji w składzie. Pani Anna Martyńska, witam serdecznie, pani Olga Lejman i pan Rafał Litke. Część muzyczna, przeczytam skład jury: Marian Górecki, Grzegorz Hajman, Waldemar Rymarski. Część historyczna: Lucyna Spychała, Bernadetta Łatka, Jakub Melcer. Część plastyczna: Stanisław Manek, Jolanta Milka, Irena Wawrzynek. Część literacka: Lucyna Spychała, Halina Rębacz, Halina Konieczna. Witam również koordynatorów poszczególnych kategorii. Dzisiaj Państwo będziecie mieli przyjemność współpracować z panią Lucyną Kędziorą oraz panią Moniką Lubacką. W pozostałych komisjach koordynatorzy to Daria Zynkowska, Wioletta Spychała, Dorota Wiśniewska, Monika Pestka-Lejman, Kinga Matysiak, Jagoda Milińska. Komisji życzę owocnych obrad, a uczniom i opiekunów, i opiekunom sukcesów. Oddaję głos koleżance Monice, która poprowadzi część recytatorską.
Dziękuję. I jeszcze raz w imieniu swoim i gospodarzy bardzo miło mi przywitać Państwa na szóstej już edycji konkursu wojewódzkiego w hołdzie obrońcom ojczyzny. Tym bardziej jesteśmy zaszczyceni, o czym już przed chwileczką wspominał Pan Dyrektor, i dumni z tegorocznego spotkania, gdyż jak wszyscy wiemy, mamy ciężki czas dla oświaty, czas pandemii nadal trwa. Uczniowie szkół podstawowych, ponadpodstawowych pracują w trybie zdalnym, a mimo to są Państwo dzisiaj z nami. Udało się przygotować dzieci do konkursu i jesteśmy z tego bardzo dumni. Poezja patriotyczna to typ poezji poświęconej sprawom państwa, ojczyzny, Apelujący o włączenie się w walkę o wolność naszych ziemi, w obronę ukochanego kraju przed znienawidzonym wrogiem. Jest to poezja zaangażowana, podejmująca istotne tematy. Mamy nadzieję, że dzisiejsze spotkanie właśnie tak na nas zadziała, że doznamy ekspresji uczuć recytatorów, współodczujemy przekazywane treści.
Akcji. Dziś widziałem Janusza Korczaka, jak szedł z dziećmi w ostatnim pochodzie. A dzieci były czyściutko ubrane, jak na spacerze w ogrodzie. Nosiły czyste fartuszki świąteczne, które dziś już można dobrudzić. Piątkami dom sierot szedł miastem knieja tropionych ludzi. Miasto miało twarz przerażoną. Masyw dziwnie odarty i goły. Patrzyły w ulice puste okna, jak martwe oczodoły. Czasem krzyk, jak ptak zabłąkany, był dzwonem śmierci bez racji. Apatycznie jeździli rikszami panowie sytuacji. Czasem tupot i szurgot i cisza. Ktoś w przelocie rozmowy miał spieszne. Przerażony i niemy w modlitwie stał kościół ulicy Leszno. A tu dzieci. Piątkami, spokojnie. Nikt nikogo nie ciągnął z szeregu. To sieroty! Nikt stawek nie wtykał w dłoni granatowych kolegów. Interwencji na placu nie było. Nikt Szterlingowi w ucho nie dyszał. Nikt zegarków w rodzinie nie zbierał dla spijaczonego Łotysza. Janusz Korczak szedł prosto na przedzie. Z gołą głową, z oczami bez lęku. Za kieszeń trzymało go dziecko. Dwoje małych sam trzymał na ręku. Ktoś doleciał, papier miał w dłoni, coś tłumaczył i wrzeszczał nerwowo: pan może wrócić, jest kartka od Brandta. Korczak niemo potrząsnął głową. Nawet wcale im nie tłumaczył. Tym, co przyszli z laską niemiecką. Jakże włożyć w te głowy bezduszne, co znaczy samo stawić dziecko.
Tyle lat w tej wędrówce upartej, by w dłoń dziecka kulę dać słońca. Jakże teraz zostawić strwożone, pójdzie z nimi dalej, do końca. Potem myślał o królu Maciusiu, że mu los tej przygody poskąpił. Król Maciuś na wyspie wśród dzikich też inaczej by nie postąpił. Dzieci właśnie szły do wagonów, jak na wycieczkę podmiejską w Lac Bomer. A ten mały, z tą miną zuchwałą, czuł się dzisiaj zupełnie jak szomer. Pomyślałem w tej chwili zwyczajnej, dla Europy nic przecież nie wartej, że on dla nas w historię w tej chwili najpiękniejszą wpisuje kartę. Że w tej wojnie żydowskiej, haniebnej, w bezmiarze hańby, w tumulcie bez rady, w tej walce o życie za wszystko, w tym odmęcie przekupstwa i zdrady, na tym froncie, gdzie śmierć nie osławia, w tym koszmarnym tańcu wśród nocy, był jedynym dumnym żołnierzem. Janusz Korczak, opiekun sieroty. Czy słyszycie sąsiedzi z zamurka, co na śmierć naszą patrzycie przez kratę? Janusz Korczak umarł, abyśmy mieli także swe Westerplatte.
Ojczyzna Chopina, Stanisław Baliński. Cóż to była za dziwna, romantyczna pani. Wszyscy się w niej kochali, umierali dla niej. Wszyscy cierpieli za nią najdotkliwsze krzywdy. Nawet ci, co jej oczu nie widzieli nigdy. Z jej imieniem na ustach w Hiszpanii konali, marząc na złotych skałach o Mazowsza polach. Dla niej w czarnych płaszczach podróżnych zjeżdżali do fosforycznych portów Konstantynopola. Za nią tęsknili długo po nocach i rankach, na dalekim zachodzie, w Ameryki preriach. I pieśni o niej snuli i o jej kochankach, zatraconych, zawianych śniegiem na Syberiach. Mówią im obcy ludzie, po co cierpieć dla niej? Tłumaczą, że nie warto, że jak gwiazda pierzcha. Ale oni nie słyszą, na śmierć zakochani. I dalej za nią gonią, po lądach, po zmierzchach. I dalej znoszą dla niej pod niebem nieszczęścia, śmiertelny chłód wygnania na mongolskich mrozach. I w nowe idą piekło, zaciskając pięści, na dno upodleń ludzkich w niemieckich obozach. I dalej o nią walczą na Norwegii śniegach i na piaskach Egiptu w rozpalonym wietrze.
Umierają samotnie w galijskich szeregach i w Anglii wiecznie wolnej wznoszą się w powietrze. Wszystko dla niej poświęcą i zniosą w milczeniu. Na przekór wielkim próbom, które los przynosi. A ona ranna w serce, bezbronna w cierpieniu, niczego od nich nie chce i o nic nie prosi. Tylko czasami nocą, gdy rozpacz opada i gdy Chopin, jak widmo, gra im na pianinie, zjawia się cała w czerni, staje przy nim blada i śpiewa do nich cicho, że jest, że nie zginie.
Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. Dwieście armat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi. Prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota. Długą, czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami bagnetów. Jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz budzący morze, reduta Ordona. Sześć tylko miała armat. Wciąż dymią i świecą. I nie tyle prędkich słów gniewne usta miecą. Nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy. Patrz, tam granat w sam środek kolumny się nurza. Jak fale bryła lawy, pułk dymem zachmurza. Pęka śród dymu granat, szyb pod niebo leci i ogromna łysina śród kolumny świeci. Tam kula lecąc z dala, grozi, szumi, wyje, ryczy jak byk przed bitwą, miota się, grunt ryje. Już dopadła, jak boa śród kolumn się zwija. Pali piersią, rwie zębem, oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku. Po waleniu się trupów, poranionych jęku.
Gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Gdzież jest król, co na życie tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę? Czy pierś sam nadstawia? Nie, on siedzi o pięćset mil na swojej stolicy. Król wielki, samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek wnet leci. Podpisał. Tysiąc matek opłakuje dzieci. Skinął. Padają knuty od Niemna do Chiwy. Mocarzu, jak Bóg silny, jak szatan złośliwy. Gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga. Podnosi na cię rękę i koronę ściąga. Korony Kazimierzów chrobrych z twojej głowy, boś ją ukradł i skrwawił, synu Wasilowy. Car dziwi się, ze strachu drżą Petersburczany. Car gniewa się, ze strachu mrą jego dworzany. Ale sypią się wojska, których Bóg i wiara jest car. Car gniewny. Umrzem rozweselił cara, posłany wódz kaukaski z siłami pół świata. Wierny, czynny i sprawny, jak knut w ręku kata. Ura! Ura! Patrz! Blisko reduty! Już wrowy walą się na faszynek, kładąc swe tułowy. Już czernią się na białych palisadach wałów. Jeszcze reduta w środku, jasna od wystrzałów. Czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska wrzucony motyl błyska. Mrowie go naciska. Zgasł, tak zgasła reduta.
Iwona Krzywkowska-Bułat, po co wam to było, chłopcy? Po bezdrożach, przez lasy, moczary.
Iwona Krzepkowska-Bułat, Żołnierze Armii Krajowej. Nie powiewały sztandary, nie grały surmy bojowe, gdy wyruszali do boju żołnierze.
Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała Najbliższa ojczyzna.
Oddzielili cię, syneczku, od snu, co jak motyl drżą.
Bez tej miłości można żyć. Mieć serce suche jak orzeszek.
Maluch.
Tyle lat jesteśmy razem. Miła, wybacz, ale wszystko tak jak trzeba.
Ze spuszczoną głową, powoli, idzie żołnierz z niemieckiej niewoli. Dudnią drogi, ciągną obce wojska.
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożóg. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, byś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło?
Mamo, otrzyj oczy. Z uśmiechem do mnie mów. Ta krew, co z piersi broczy, ta krew to za nasz Lwów. Ja biłem się tak samo jak starsi. Mamo, chwal. Tylko ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Z prawdziwym karabinem u pierwszych stałem czat. O, nie płacz nad twym synem, co za ojczyznę padł. Z krwawą na kurtce plamą odchodzę dumny w dal.
Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Mamo, czy jesteś ze mną? Nie słyszę twoich słów. W oczach mi trochę ciemno. Obroniliśmy Lwów. Zostaniesz biedna sama. Baczność za Lwów, cel pal! Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal.
Byleby w garści karabin, taki, co w boju nie chybi. Co mi tam śniegi Syberii, co mi tam piaski Libii. Co mi tam obóz, więzienie, głód, poniewierka, szkorbut. Radość żołnierską ładuje, jak chleb i naboje do torby. Na nic mi wszelkie nagrody, na nic mi wieńce sławy. Potrzebne mi mocne buty, żeby w nich dojść do Warszawy. Chcę, żeby głośno dudnił po świętym warszawskim bruku obcas łatany w Narwiku, gwóźdź wyszczerbiony w Tobruku. Wiele się lądów zdeptało, wiele się krajów obeszło, a ziemia wciąż była polska, pod każdą żołnierską podeszwą. Co mi tam bogactw szukać? Ja nie mam nic prócz pieśni. Siedem niemieckich granatów mój dom rozwaliło we wrześniu. Był koło domu ogródek, w nim trochę warzyw i kwiatów. Ja chcę wygrzebać z tej ziemi siedem niemieckich granatów. Chcę ucałować tę ziemię, którą ukochał dzieckiem. A jeśli paść, to gdzieś w kraju, na piachu, na Mazowieckim. Co mi tam troski, kolego? Idziemy przez kontynenty, lecą nasze eskadry, płyną nasze okręty. My pokażemy światu, że Polski jesteśmy warci.
Byleby but był mocny, byle karabin w garści.
Ojczyzna moja to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce, gdziem poznał Boga, gdzie ojciec.
Kościuszkowcy idą drogą, ze sztandarem, równą nogą. Kościuszkowiec dumnie kroczy.